Witam serdecznie na kolejnym odcinku naszej serii z gry Spiritfarer Farewell Edition. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, jak zawsze. Jeżeli wam się podoba ta seria, albo chcielibyście coś innego, coś nowego, albo jeżeli macie w ogóle sugestie na kolejne mm, gry w tym stylu, jakieś takie wholesome, ale też takie poruszające, które coś chcą mimo wszystko e, przekazać e, między wierszami, albo nawet wprost. Dajcie znać w komentarzach, e, wszystko będę czytał, brał pod uwagę. I tak mam nadzieję, że ten kanał się będzie rozwijał w kierunku coraz większej ilości gier i coraz większej jakiejś może społeczności. Więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania, szmasznijcie bell button, żeby niczego nie przegapić. I zapraszam do kolejnego odcinka. Dobrze, wszystko podlane.
Mm. Mm.
Ojej.
Mm. Mm. Mm.
Ojej. Ojej. To ja chyba wiem, gdzie to zmierza. Się przyglądam wodzie, bo może jeszcze coś się znajdzie do wyłowienia, ale chyba już nie. Okej, już jesteśmy na otwartej wodzie znowu, bez przeszkód.
Ta gra jest cudowna. Jest fenomenalna, naprawdę. O nie, zagapiłem się. Widzę, że mikrofon zasłania trochę światło. Więc następnym razem będzie trochę lepiej. Just trying my best. Okej, dobra, nieważne. Dobrze, zniknijcie mi ten napis. Bo ja muszę zobaczyć, co tu jest do zebrania. Okej. A w ogóle nawet wam nie powiedziałem, nie przywitałem was z mojego... Yy... Okej. Już jest noc, wszyscy idą spać, więc my też. Yy, nie powiedziałem wam, że witam was w mojej... Yy, w moim biurze, A K A Game Roomie, A K A kuchni, A K A pokoju gościnnym, A K A wszystko. Moja sypialnia jest kompletnie oddzielna od życia codziennego i sypialnia jest totalnie pri- private space'em. Mm, gdzie jest już totalny taki Odpoczynek. No to no okej, no też tam ćwiczę. Jeżeli uda mi się w pracy nie poćwiczyć. Zaraz, gdzie my jesteśmy? Co to było? Jakiś przystanek. Mapa. Co my ominęliśmy? What? Co to jest? Zawracamy. Nawet nie wiedziałem, że tak się da, ale ewidentnie się da. Czyli z tajemniczych sadzonek nam marchewka wyrośnie pewnie. Szybko wyjdźmy. No i znowu! Dlaczego się nie zatrzymujemy na przystanku? Wracaj mi tu na przystanek. Tu. Tu płyniemy, tu się zatrzymujemy. Ja muszę to zbadać. Popcorn stary. O. Odnaleźliśmy przystanek. Możemy tu sobie stanąć. Ciekawe, o co chodzi z tym przystankiem.
Wow, niesamowite. O! Już mamy sprawdzone. Mamy sprawdzony przystanek. Nie wiem, o co z nim chodzi. Może się jeszcze dowiemy w przyszłości. Znaczy pewnie tak. No ale póki co... No. Czasem rzucam okiem na, na ekran, czy na O B S-ie, czy w O B S-ie wszystko się dobrze nagrywa. Ale jest git. Robi się już jasno na zewnątrz. Okej. Idziemy do wioski. Jesteśmy we wiosce. Okej. Wszędzie maliny, których nie mogę zebrać. Czy to tu był Szoprakun? Kurczę, nie pamiętam. A jest Szoprakun, dobrze. I bye. Klucz za pięć koła.
Albo nasiona. Ale to wszystkie nasiona mam. Ej. No to równie dobrze mogę kupić klucz za pięć koła, bo... Co by the next broken ladder in Hummingbird. Ale już mogę wskoczyć na górę. To po co mi klucz? Dobra, na razie się wstrzymamy z kluczem. Kupmy... Dobrze, weźmy trochę popcornu, to mamy, to mamy. Weźmy na rzodkiewki też nasiona. Len trochę też trzeba rozsiać. Okej. A co mamy do sprzedania? Ryż, kawa, yy, nasiona, jakieś rybki, to węgiel, nie. Yy, nie, nic nie będziemy sprzedawać. Okej. W zasadzie po to tu przyszliśmy, żeby kupić trochę nasion. A o! Nasz przyjaciel kupiec. Mm. Okej, czyli pan, panie Cebulko, nie mówisz nic nowego. Yy, co możemy kupić? Dobrze, weźmy jeszcze to. Sell. A nie, bo do sprzedania nie mamy nic. A, okej, dobrze. Czyli trzeba po prostu łowić ryby. I, i... Nic nie posiałem. Mhm. A, do kuchni chciałem, żeby jeszcze więcej węgla zrobić. O, deski trzeba porobić.
Okej. Dobra. To co, płyniemy dalej. Może coś zarobić. Tak, tak, a trzeci waypoint. Gdzie zostawimy? A tu jest Marjorie, Marjorie Manor. Dobra, to tutaj zróbmy. No pięknie. Okej, mamy solę, dobrze. Ja tak wcześnie wstaję i nagrywam te odcinki, bo akurat dzisiaj się obudziłem trzecia trzydzieści. Eee, a zazwyczaj budzę się sam z siebie czwarta trzydzieści. Yy, więc zanim się zwlekę z łóżka. Akurat w tym tygodniu zaczynam pracę szósta czterdzieści pięć. Więc niedługo się z wami e, póki co pożegnam, żeby po prostu zacząć dzień pracy. I może wieczorem jeszcze nagram e, dla was materiał. Oczywiście wy to oglądacie w regularnych interwałach, e, bo tak zaplanowałem. I zawsze mam kilka co najmniej odcinków do przodu. Wiecie, niewykluczone, że w którymś <laughs> momencie dojdziemy do takiej sytuacji, że nie wiem, który dzisiaj jest ósmy. Jest ósmego listopada, jak to nagrywam, a wy to możliwe, że oglądacie, nie wiem, w okolicach piętnastego, szesnastego albo później nawet. U, naszyjnik, dobra, dopłynęliśmy.
Ale tak mi się też dobrze nagrywa. Póki co nie mam siły, żeby poćwiczyć rano, jak już się zabieram za jakieś ćwiczenia czy cokolwiek. Mm, miałem pobiegać i tak planuję, znaczy planuję, no nie planuję, tak na dobrą sprawę. Tak myślę po prostu nad tym bieganiem już od... O, ja cię, okej, dobra, to było warte, bo to była faktycznie niespodzianka. Planuję to bieganie yy, już od dłuższego czasu i dalej mi nie wychodzi. Po prostu wiesz, budzę się rano i zanim wstanę z łóżka, zwlekę się i znajdę w sobie siły, żeby, żeby się zwlec w miarę takim okej nastroju, bo to trochę trwa, e, to i zanim się rozkręcę, to no jak mówiłem, tak, to trochę, trochę potrwa, zanim już usiądę na brzegu łóżka i stwierdzę, że dobra, już wstaję. <laughs> się, się z tego śmieję, ale generalnie to to nie są przyjemne rzeczy, no jakby nie patrzeć, nie? Taka, taka niemoc totalna. Chociaż ostatnio jest z tym nieco lepiej. Jak sobie tak wreszcie wstanę, stwierdzę, że mogę albo pójść pobiegać i poćwiczyć, albo nie wiem co. Albo przyjść do was, pogadać. I wybieram to drugie. O, dobra. Meduzy. Dobra. Gwen się chowa tradycyjnie, a my będziemy mocno skakać. O, jacie. Co to za... Jakaś gigaławica.
Dobra, zdecydowanie bardziej wysoko trzeba mierzyć. Tych świecących w ogóle prawie nie... Prawie nie mam. W sensie tych, co są składnikiem. Ale kiepsko idzie. A tamte wysoko to jak niby mam? Pewnie znajdzie się jakiś sposób, ale kurczę, bez przesady. Znaczy ja wiem, że i tak wszystkiego się nie złapie, bo to jest no, niemożliwe. O wow. No to teraz całkiem udany zbiór. Ale to już chyba wszystko, co mogliśmy. Tak jest, już wypływamy z ławicy. Szósta dwadzieścia pięć, dwadzieścia minut do, do pracy. Okej. To my idziemy spać. Podzielę ten materiał tak, że albo z tego będzie jeden dłuższy odcinek, albo dwa dużo krótsze, ale wtedy jeżeli wyszły mi dwa krótsze, to wrzucę je po prostu jednego dnia, niezależnie od tego, czy to jest weekend, czy nie. Jak zauważyliście, w weekend wrzucam e, po dwa odcinki dziennie, przynajmniej z tej serii. Mm. A poza tym co drugi dzień w tygodniu. No i tak jak mówię, nie? Zobaczymy. Jeżeli mi się, jeżeli podzielę, to zdecyduję, że ten odcinek podzielę na dwa krótsze, to i takie wrzucę jednego dnia, albo jeden taki, taki dużo dłuższy wrzucę wyjątkowo. Więc zobaczymy. Bo czas już na mnie, trzeba wypić kawę, przygotować się, a wszystkich trzeba obudzić jeszcze. Pobudka. I w tym momencie się z wami pożegnam. E, dziękuję za oglądanie. E, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli polajkujecie e, moje materiały, moje filmy, jeżeli wam się podobają. Jeżeli nie, zostawcie komentarz, co by ulepszyć, co by usprawnić, czy chcielibyście, żebym więcej gadał, żebym mniej gadał, bardziej się skupił na grze, jakieś, poszukał jakichś ciekawostek albo coś. Dajcie znać po prostu w komentarzach. Wszystko wezmę pod uwagę.
I tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie, dzięki, że jesteście. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie otrzymywać na bieżąco informacje o nowych materiałach. Eee, niedługo też wymyślę jakiś sposób, być może już jest w momencie, kiedy to oglądacie, mm, wymyślę jakiś sposób, żeby wrzucać po prostu rozpiskę tygodniową, co kiedy się dzieje. Eee, I tyle, tak żebyście wiedzieli mniej więcej co, kiedy i jak. Ale to jeszcze, jeszcze zobaczę, czy to będzie w formie linku gdzieś, e, gdzieś na filmiku się wyświetli, czy cokolwiek innego. No nic, no pokombinuję i zobaczymy, co z tego będzie. A póki co żegnam się z wami. Miłego dnia, wieczor, ewentualnie wieczora, jeżeli oglądacie to wieczorem. O! Chwila. Chwila. Zróbmy jeszcze te jellyfishe. Chyba już. Tak jest. Po jellyfishach.
Okej, dopłynęliśmy, ale gdzie my... Gdzie my w zasadzie jesteśmy? Ha. Zatrzymaliśmy się pośrodku niczego. Okej. Dobra, ale teraz już naprawdę <laughs> kończymy. Dzięki, że jesteście, dzięki, że zostaliście jeszcze na chwilę dłużej. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Planuję już kolejną grę, w którą w ten sposób z wami chcę ograć. Um, I trzymajcie się cieplutko. Miłego dnia, spokojnego wieczoru, smacznej kawusi. Cześć.